Witajcie, to jest już szósty odcinek serii 10 najtańszych aut, w których będziecie wyglądać, jakbyście byli milionerami. Fakt, te auta nie są tanie, ale nie wmówicie mi, że w aucie za 10 czy 50 tysięcy będziecie wyglądali jak milionerzy, bo po prostu nie będziecie. To są natomiast w mojej opinii najtańsze auta, w których jest taka szansa. Nie przedłużam wstępu, zostawcie proszę dzwoneczek, jeżeli nie chcecie przegapić podobnego zestawienia, a tymczasem lecimy z tym odcinkiem. Jaguar F-Type z 2015 roku. Cena 200-230 tysięcy złotych. Jaguar F-Type to dwuosobowy roadster i coupé. Model został wypuszczony na rynek w 2013 roku. F-Type został zaprojektowany w ramach projektu stworzenia pięknego, luksusowego i w miarę szybkiego oraz przystępnie cenowego modelu. Przed premierą został zaprezentowany model koncepcyjny o podobnych wymiarach i sylwetce, a wtedy nosił on nazwę CX-16. Samochód jest dostępny, jak wiecie, w trzech wersjach napędowych. Bazowej o mocy 340 koni, F-Type S o mocy 380 koni oraz F-Type R o mocy 550 koni mechanicznych. Samochód trafił do sprzedaży w 2014 roku. Wszystkie wersje modelu zostały wyposażone w 8-biegową przekładnię QuickShift. Audi R8 180-220 tysięcy za 2010 rocznik. Audi R8 pierwszej generacji to samochód sportowy zaprezentowany podczas targów motoryzacyjnych w Paryżu 30 września 2006 roku. Nazwa samochodu pochodzi od sportowego prototypu Le Mans Audi R8, zaprezentowanego podczas innych targów w 2003. Produkcję pojazdu rozpoczęto właśnie w 2006. W 2008 roku natomiast samochód zdobył tytuł World Performance Car of the Year. Dwa lata później ten sam tytuł zdobyła wersja R8 V10. Od połowy 2007 roku pojazd dostępny jest w wersji z silnikiem V8 FSI o pojemności 4,2 litra i mocy 420 koni, a od 2009 z silnikiem V10 FSI o pojemności 5,2 i mocy 525 koni. Karoseria samochodu w całości wykonana jest z aluminium. Alfa Romeo 4C około 180-200 tysięcy za 2016 rok. Alfa Romeo 4C to dwumiejscowy samochód sportowy produkowany przez włoski koncern Fiat pod marką Alfa Romeo od 2013 roku. Pojazd po raz pierwszy został zaprezentowany jako auto koncepcyjne podczas targów motoryzacyjnych w Genewie w 2011 roku pod nazwą 4C Concept. Zamierzeniem producenta było zbudowanie samochodu o najmniejszej masie własnej, aby zapewnić jak najlepsze osiągi. Nadwozie pojazdu zostało wykonane przy udziale materiałów lekkich, aluminium oraz włókna węglowego. Auto zostało wyposażone w jedną jednostkę napędową. Była ona specjalnie odchudzona oraz wyposażona w aluminiowy blok o pojemności 1,75 litra, wyposażoną w turbosprężarkę znaną z modeli Giulietta QV.
BMW Z4, koszt około 200-300 tysięcy, w zależności czy mówimy tutaj o Z4 czy Z4M. BMW Z4 to samochód osobowy typu Roadster zaprezentowany jesienią 2002 roku jako następca modelu Z3, produkowany w dwóch generacjach. Po dwuletniej przerwie w 2018 samochód wrócił do produkcji w formie trzeciej generacji. Nowe BMW Z4 zostało już oficjalnie pokazane w Paryżu. W mojej opinii nawet te starsze modele nie wyglądają źle, powiedziałbym, że nawet są bardzo, bardzo dobre, jeżeli chodzi o wygląd, ale różne gusta. Przejdźmy zatem dalej, do auta, które spodoba się na pewno każdemu. Oczywiście jest to Ford Mustang, najlepiej z 2015 roku. Takie auto będzie w tym momencie najtańsze, około 85 tysięcy za używany egzemplarz. Ford Mustang to amerykański samochód osobowy typu Pony Car, produkowany od 1964 roku. Ten tutaj to szósta generacja modelu zaprezentowana w 2013. Jest to w mojej opinii najładniejszy Mustang, jaki został wyprodukowany kiedykolwiek, niemniej to tylko moje zdanie. Rozumiem, że znajdą się tacy, którzy będą lubili bardziej Mustangi z 70. lat. Ja czekam na komentarze, no i kontynuujmy opowiadanie. Z myślą o europejskich klientach zaprezentowano czterocylindrowy silnik 2,3 litra EcoBoost. Motor rozwija moc 309 koni i maksymalny moment 407 Nm. W ofercie znajduje się również zmodernizowany silnik 3.7 V6 o mocy 300 koni oraz silnik V8 o pojemności 5.0 o mocy 421 koni. W związku z niską oceną bezpieczeństwa Forda Mustanga przez Euro NCAP po otrzymaniu dwóch gwiazdek w styczniu 2017 roku firma Ford dokonała modernizacji pojazdu, dzięki czemu uzyskał w ponownym teście 3 gwiazdki. Porsche 911 996, 2000 rocznik, cena około 80-100 tysięcy. Nowsze wersje 2006-2007 kosztują o około 100 tysięcy więcej, ale wyglądają one według mnie znacznie lepiej. Ten rocznik jest jednak oczywiście tańszy. Porsche 911 996 to czwarta generacja flagowego modelu marki. Był on produkowany od 1998 do 2006 roku. Pojazd zaprezentowano w 1997. Model 996 otrzymał bardziej opływowe nadwozie, nowy charakterystyczny przód, to znaczy przednie lampy, zespolone z kierunkowskazami, wzmocnione silniki, lepsze hamulce i jeszcze bardziej udoskonalony napęd na cztery koła. Podstawowe modele Carrera i Carrera 4 otrzymały nowy, chłodzony cieczą silnik sześciocylindrowy w układzie Boxer. Umieszczony był on z tyłu, a miał pojemność 3,4 litra i moc 300 koni oraz w wersjach S o pojemności 3,6 litra 320 koni. Wersję Turbo AWD zaprezentowano we wrześniu 99. Ogólnie w tych autach mamy głównie sześciobiegowe skrzynie manualne.
Subaru BRZ. Dla mnie model z 2017 roku wygląda zjawiskowo, do tego cena nie jest jakoś mega straszna jak na tego typu auto. 60-70 tysięcy złotych i jest twoje. Nie jestem jednak pewien, czy ktoś poza kobietami weźmie was w tym aucie za milionera. Niemniej jedno jest pewne, w środku naprawdę tak możesz się poczuć. I jeździłbym tym samochodem. Nie okłamę was, że to sportowe maleństwo oferuje całkiem sporo, nawet jak na tak niewielki dwulitrowy silnik. Samochód sportowy o nadwoziu coupé produkowany przez japońską firmę Subaru jest z nami od 16 marca 2012 roku. Ceny auta na początku 2013 roku w polskich salonach za podstawową odmianę rozpoczynały się od około 30 tysięcy euro, czyli 120-130 tysięcy złotych.
And I'll be yours.
Lotus Elise. To auto to prawdziwa zabawka dla dużych chłopców i w dodatku jego cena nie jest nadmiernie przeraźliwa. 60-80 tysięcy za kilkunastoletni egzemplarz, który wciąż jest super wyglądającym samochodem. Jest to chyba dobry deal. Oczywiście im nowszy, tym lepszy, piękniejszy i bardziej przyciągający wzrok. Niemniej zapewniam Was, nawet model z 2002 roku przyciągnie uwagę każdego przechodnia. Samochód marki Lotus produkowany jest od 1995 roku. Podwozie auta jest wykonane z wytłoczek aluminiowych. Są one klejone, by w niektórych miejscach można zastosować cieńsze struktury. Koła, zawieszenie i tarcza hamulcowe wykonano z lekkich stopów. Na Lotusie Elise bazuje jeden z najsłynniejszych seryjnie produkowanych samochodów elektrycznych, czyli Tesla Roadster.
In a miracle.
Jaguar S-Type R z 2005 roku. To bezdyskusyjny fakt, że wszystkie nowoczesne Jaguary wyglądają świetnie. S-Type to ekskluzywny wóz, który po raz pierwszy został zaprezentowany w 1998 roku. Samochód został wyprodukowany w latach 99-2008, a sam S-Type ożywił tabliczkę znamionową S-Type Jaguara z 63. Model z 2005 roku otrzymał lifting i lifting portfela, ponieważ można było go kupić bardzo tanio. S-Type z kolei z 2002 roku miał silnik 4.2 Supercharged V8, który w tamtym czasie był jednym z najszybszych samochodów produkowanych seryjnie. Model 2005 przeprojektował przód i tył, zmodyfikowano kratki i tylne światła, dodano aluminiowe wstawki i nowy silnik o pojemności 2.7, czyli była to wysokoprężna V6. Za granicą, jeżeli dobrze poszukacie, taki wozik możecie dostać za 9000 dolarów, oczywiście bez opłat. Dodge Challenger. Jeżeli masz nieco więcej niż 100 tysięcy na wydanie na auto oraz będzie cię stać, aby do niego zatankować, to biorąc to auto dla siebie będziesz zmuszony liczyć się z falą spojrzeń na ulicy. Nie ma raczej osoby, która nie obróci się za taką bestią i co więcej, raczej na biedaka w takim aucie wyglądać nie będziesz.
Dwa, no może trzy słowa o tym aucie, który jest samochodem osobowym, który był produkowany pod amerykańską marką Dodge Chrysler od 1970 roku. My mówimy tutaj o generacji trzeciej, produkowanej od 2008 roku. Auto jest stosunkowo rzadkie. W 2007 roku sprzedano 7000 egzemplarzy, a w 2009 34 tysiące. W 2010 natomiast było to 57 tysięcy, a w 2011 26. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, zostaw subskrypcję oraz dzwoneczek. Jest to bardzo, bardzo ważne. Mi będzie miło, jeżeli go zostawisz. A tymczasem do usłyszenia. Żegnam się z Wami, do następnego odcinka. Cześć!